Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj unboxing taki bardzo, bardzo spóźniony. Niektórzy z Was informowali mnie o modelu jeszcze pod koniec zeszłego roku, dopytywali pod koniec zeszłego roku, na początku tego roku, czy będzie, kiedy będzie, czy zaprezentuję. Dlaczego? Dlatego, że prezentuję modele i MTB i prezentuję modele w oznaczeniach czeskiego przewoźnika AWT należącego do PKP Cargo, obecnie już jako PKP Cargo International, już nawet pierwszy model pojawił się w tym malowaniu, a tu chodzi jeszcze o model w malowaniu AWT. Ja o modelu wiem od zeszłego roku. Mało tego, w zeszłym roku go kupiłem, jednak do mojej kolekcji trafił po paru miesiącach. Trochę perypetii z przesyłką, kupiłem go. No to są te perypetie typowe dla firmy MTB. O, tu proszę bardzo, obejrzyj. Kupiłem, zamówiłem go w rybnickim sklepie Świat Modeli, opłaciłem i miałem go dostać. Minął jeden termin, drugi termin, przesyłka nie nadchodziła. W końcu wyjaśniłem to sobie z właścicielem. Wyszło, że model, w zasadzie nie tylko ten, ale dwa modele trafiły z powrotem z reklamacją do producenta. Modele przyszły zwyczajnie z jakimiś wadami, a że modele firmy MTB niestety, może stety, produkowane są w krótkich seriach, w małych, stąd no po prostu pewnie producent reklamację <laughs> przyjął, sklep, sprzedawca nie zapłacił za modele, ale nie dostał nic w zamian, bo firma zwyczajnie w zamian nic nie miała do zaoferowania, bo pewnie nakład się sprzedał. I tak rzeczywiście jest. Modele te są w krótkich seriach i tak rzeczywiście jest, że modele te bywają z wadami. Nieraz widzieliście to na moich modelach, mniejsze lub większe, na ogół są jakieś to po prostu wady malowania, jakieś niedoskonałości malowania, niedoskonałości wykonania, bądź czasami możecie też przeczytać gdzieś czyjeś narzekania na tego, jaki poziom te modele reprezentują. Niestety, jak już czegoś nie dostaniemy, w ogóle jeśli się nie zdecydujemy w danym momencie, jak model jest wyemitowany, to ciężko potem taki brak uzupełnić, ciężko ten model kupić.
W nie za wielu sklepach modele się pojawiają, w zasadzie w bardzo mało sklepach, ja wiem zaledwie o kilku. W jeszcze mniej, no i tak, są w krótkich seriach, więc jak zginą ze sklepów, no to siłą rzeczy na rynek ich dużo nie trafiło i nawet na rynku wtórnym niezmiernie rzadko się pojawiają. Nawet jeśli nabierzecie ochoty na kupno tych modelu, to zwyczajnie potem nie ma szans, gdzie tego kupić. Co jeszcze jest istotne, modele te nie tylko tej serii, ale inne są też świetną bazą do poprawek, żeby model zrobić ładniejszy, porządniejszy albo całkowicie go przemalować, bo MTB w swoim portfolio ma kilka konstrukcji, których nie ma żaden inny producent, bądź są ciężko dostępne, dlatego modele te stanowią no może nie najlepszą, ale mimo wszystko bazę do indywidualnych produkcji i choćby jeden ze znanych polskich modelarzy, znany z internetu, z forum modelarskiego. Nieraz widziałem, jak mnóstwo przemalowanych, choćby takich Skód prezentował, czy lokomotyw 060DA naszych ST43 popularnych Rumunów. Stąd miejcie też to zawsze w pamięci, że niektóre modele naprawdę okazują się być rzadkie. Zresztą w tej chwili już moje dwa jedyne braki na liście modeli, które chciałbym mieć, to jest jeden koziołek MTB i drugi w malowaniu AWT i drugi koziołek również MTB w malowaniu PTK Rybnik. To ten drugi to dosłownie jest dla mnie jakiś święty graal. Nie jestem w stanie w ogóle nigdzie tej lokomotywy namierzyć już od paru lat i z chęcią bym ją kupił. No dobrze, tyle wstępu. Teraz obejrzyjmy ten model, co on sobą reprezentuje i będę opowiadał dalej też o tym modelu, o okolicznościach tutaj wydawania modeli przez firmę MTB. A właśnie, zanim to, no to muszę skończyć historię moją prywatną. No otóż <laughs> koniec końców dostałem zwrot pieniędzy z rybnickiego sklepu za ten model. Musiałem kupić model gdzie indziej. Na szczęście jeszcze jest dostępny, ale już uwaga, nie w polskich sklepach. Kupiłem go w sklepie niemieckim. Jest jeszcze dostępny na eBayu, ale w jakiejś chorej cenie od sprzedawcy z Czech. I teraz jeszcze dwa komentarze do tej takiej przedmowy. Pierwsze, gdzie można kupić te modele. Modele te obecnie czy dawniej można było kupować w sklepach, można też w czterech sklepach polskich. To jest Rybnicki Świat Modeli, Dataland z Poznania, DCC24 z Poznania, sklep pana Karola i Modelmania. Przy czym nie wszystkie modele pojawiają się u wszystkich we wszystkich sklepach. Jak zamówią, to będą. Pytanie, co zamawiają i kiedy zamawiają. Aha, jeszcze makieciarz, także 5 polskich sklepów. Makieciarz taki polsko-niemiecki. Specjalnie nie polecam, mam niezbyt pozytywne doświadczenia ostatnie, ale to inny temat. Natomiast z innych sklepów to niemiecki Menzels Lokschuppen, tak, tam też kupiłem ten model. eBay to jest sprzedawca z Czech no i czeskie sklepy, tam to już spokojnie musielibyście pogrzebać, poszukać w internecie, na pewno ITF Laki, CZ, może jak pewnie szereg innych sklepów, no bo to jest tamtejszy rynek. A propos cen, to niestety <laughs> straciłem na tej operacji, bo kupowałem w polskiej cenie jednak w sklepie z niższą marżą niż niemieckie sklepy, mimo wszystko mają marżę dosyć wysoką. No i początkowo płaciłem w cenie gdzieś w drugiej połowie zeszłego roku, gdzieś na jesieni, nie pamiętam dokładnie. No a musiałem kupić model w maju 2022, więc cena zupełnie inna. Natomiast co do szalonych cen na eBayu, to sprzedawca z Czech modele MTB, takie Skody sprzedaje po 209 euro plus przesyłka. No to jest po prostu słono, to w tej chwili wychodzi w praktyce ponad 1000 zł. Jest to zwyczajnie bardzo drogo, jak za model, który prezentuje poziom, jaki reprezentuje, za niewiele więcej, bądź starsze edycje Vectronów Roco są w tych pieniądzach do dostania. Temat cen i jakości w stosunku <laughs> jakości względem ceny był zawsze bardzo kontrowersyjny w przypadku firmy MTB. Wszyscy zgodnie twierdzą, że te modele są zdecydowanie za drogie, kosztują za drogo jak na poziom, który reprezentują i gdyby były choć, żeby kosztowały 2/3 ceny, to nikt by nawet przymykane byłyby oko na mankamenty modelu, malowania czy poziom, który reprezentuje, jakoś by to było do przełknięcia, do zaakceptowania, a tak niestety jest zwyczajnie za drogo. No dobra, tyle przedmowy, pora zaprezentować model. Skoda jak Skoda, Czesi tłuczą to prawie że niezmienione. 181 047, mamy numer EVN. Poczekajcie, wezmę sobie tutaj teraz, wyostrzymy sobie może jakoś, o, żebyście widzieli to z bliska. Tak, oznaczenia naniesione tampon drukiem, malowanie, jak widzicie pod światło, malowanie takie sobie, a nawet słabe, faktura farby bardzo widoczna, odcięcie też dosyć widoczne, na szczęście ostre. No i wady, tak, tu jakieś rozmazania kleju, nie kleju, coś na lakierze, pewnie wklejane były te poręcze, poręcze z metalu, więc teoretycznie fajne. Model ciężki, Bez gumek przyczepnościowych, stąd no, dla jednych super, bo super walory jezdne, bo nie brudzi szyn i tak dalej, a ciężar modelu wystarczy, żeby uciągnąć wagony. Dla mnie jest to słabe rozwiązanie, bo ten ciężar nie wystarczy, żeby pokaźniejszą liczbę wagonów ciągnąć pod moje górki, moje wzniesienia. No i tak. Tak Wam właśnie pokazuję, tak wygląda to malowanie. Niestety nie jest najpiękniejsze, nie jest jakoś super. Są wady malowania, te rozmazania, wspominałem Wam o nich. Tutaj z drugiej strony jakieś gdzieś tam paprochy pod lakierem. Jest to po prostu chleb powszedni w modelach firmy MTB. Do tego musicie się przyzwyczaić, do tego no te formy, gdzieś tam te odlewy są, jakie są zrobione, nie zawsze są ładnie doszlifowane do ten i wyglądają tak, jak tu widzicie. Wszystko gdzieś tam spod farby wyzierają jakieś dziwne, nierównomierne kształty. Natomiast oznaczenia są naniesione w miarę porządnie, ale nie idealnie. Znamy temat oznaczenia, zdaje się, parowozowni we Wrocławiu na którymś ST43, na którymś Rumunie. Coś tam jest jakiś DOKP albo coś takiego Wrocław, szopy, właśnie oznaczenia szopy i zwyczajnie jest to rozmazane. Tutaj ostrość napisów tych drobniejszych, no niestety nie jest najwyższa. Jak teraz widzicie, to tak sobie wygląda. Numer EVN, ok, jest ostry, ale te drobniejsze już super czytelne nie są, choć jeszcze nie ma takiej tragedii, jak była na tamtym Rumunie. Przód, no te zgarniacze już wydaje mi się tak troszeczkę się wydają bardziej do zaakceptowania jak dawniej, ale to też jest takie, to sprawia wrażenie toporności. Nie wiem jak z tym modelem na torach, ale generalnie modele MTB mają tendencję do zaczepiania tymi zgarniaczami o niezbyt równe elementy gdzieś w torowisku, także musi być idealnie przygotowane i żadnych napędów do przestawiania zwrotnic w rozjazdach z piko wychodząc z zakrętu, to się zwyczajnie nie lubi. Nie wiem jak ten egzemplarz z którymiś tam Skodami problemy miałem. O, i tak to wygląda w pudełku. Pudełka przynajmniej mają porządne, pełen zgarniacz, niestety tylko jeden, jakby ktoś chciał model do gabloty. No i części do montażu trochę jest, trąbki, nie trąbki, węże. Także da się z tego zrobić całkiem przyzwoicie wyglądający model. A tak to jest on taki sobie, chociaż jeszcze nie ma specjalnie tragedii. Dużo gorszy jest właśnie ten Rumun, gdzie ma po prostu wszelakie błędy, też odwzorowania, malowania i tak dalej.
Zdjęcie obudowy, dostanie się do środka, bardzo proste, gwałtownie mi wyleciało, ale to jest jak radziecki czołg, nic się temu nie stanie, jak spadnie z 2 cm na miękkie podłoże. Płytka podstawowa, uboga, <laughs> konstrukcja sama, <coughs> przepraszam, totalnie niewyrafinowana, jest absolutna podstawa. I taką podstawę, jak nie chcecie wersji dźwiękowej, to trzeba też tu zastosować. Tutaj nie ma co mieć wyrzutów, że się montuje dekoder Plux 12 zamiast dekodera Plux 22. Tutaj naprawdę ten zaawansowany dekoder nie ma nic do roboty, elektronika jest tak uboga, stąd ja muszę po prostu przejrzeć swoje wszystkie starsze, te, jak to się nazywa, modele MTB i zobaczyć, czy przypadkiem nie mam czegoś lepszego tam zamontowanego, żeby to po prostu wyjąć, bo to i tak nie przyda się, a mógłbym przełożyć do jakiegoś rokowskiego Vectrona czy lokomotywy piko, żeby troszeczkę więcej opcji świateł zyskać. Montaż dekodera dziecinnie prosty. Tak jak i dostanie się do środka, ten model jest naprawdę prościutki, łatwy do tego typu operacji. O, jakie trzaśnięcie słychać było charakterystyczne. No i tyle. Model już jest przystosowany, żeby go postawić na makiecie i zobaczyć, jak jeździ. Te pantografy w przypadku właśnie MTB, no, są jakie są, dosyć toporne, filigranowości w nich nie ma. Dobrze, że te ślizgi są przynajmniej metalowe jako tako wyglądają, ale zwróćcie uwagę na to, że prądu nimi nie odbierzemy. Tu jest, owszem, jest sprężynka jakaś niby, metal, ale tu dalej mamy plastik. No i tak właśnie to wygląda przy pobieżnych oględzinach. Ja to teraz ustawię gdzieś na makiecie i zobaczycie, jak lokomotywa jeździ. I już mam tutaj lokomotywę postawioną na torach, stoi sobie pod drutami, dekoder założony, więc spróbujmy tutaj ją uruchomić. Powinna zgłosić się pod adresem numer 3, jak na każdym fabrycznie nowym dekoderze, i rzeczywiście takoż się tutaj dzieje. Standardowo włączenie świateł. Światła oczywiście działają na stałe, tak jest w tej elektronicy pod F2 chyba i pod F3. Sprawdzam. Cisza. F4, F5, nic. Nie ma tylnych świateł. Dziwne.
Nic się tu nie dzieje, albo ja czegoś nie widzę. Także to chyba dziwne, ale absolutnie nic. Absolutnie nic. To naprawdę dziwne. Dobra, a sprawdźmy w drugim kierunku. Głucha całkowicie jest ta lokomotywa na komunikaty z pilota. To szybciutko instrukcja w języku czeskim, ale może coś da się tutaj wyciągnąć z niej. Ależ tu jest. Jest opis wyjść, ale niestety po czesku. Po czesku. Opis wyjść i niestety po czesku. Nie ma listy funkcji. Ale pod F3 miało być. Nic, muszę poszukać innej lokomotywy, ale jeśli to jest jedna instrukcja w języku polskim albo gdzieś na stronie www, są tutaj jeszcze do przełączenia jumpery na płytce, przy czym chodzi raczej o ogólny reflektor, żeby stale się światło tutaj świeciło. Także nie mam zielonego pojęcia, czemu tu nie działa. No dokładnie, to powinno. No nic. Jeszcze tylko jedną rzecz sprawdzę. Możemy sprawdzić jedną rzecz. Mam jeszcze jeden dekoder plus 22. Zdejmę lokomotywę z tutaj.
Z torów. Zdjęłam obudowę. Obudowę sobie odłożymy i wstawimy dekoder nie w Lux 12, tylko Lux 22. I zobaczymy, czy cokolwiek to pomoże. Już tu w tym momencie tylko ustawię ją na torach. Jest ustawiona. Nie wiadomo, pod jakim jest adresem. Światło się świeci. Ale może nie, może jest przeprogramowany, dziwne. Piszmy trójkę. Ha. No niezłe jaja. Jak widzicie. Zmienia się kierunek. Ale lokomotywa nie chce jechać na tym dekoderze. Nowiusieńki wyjęty z pudełka. W żaden sposób. Czy cokolwiek reaguje? Tak, coś wydaje się, że reaguje. Pod F2 włączają się światła.
F3 nie reaguje wcale. No i oczywiście nie jedzie. F4 oświetlenie w jednej kabinie, F5 w drugiej. F6 nie ma nic. Wydaje się, że czerwone światła po jednej stronie są zepsute, albo znowu ten dekoder niewłaściwie siedzi. Nie ma mowy o jeździe. Lokomotywa nie rusza. Dobra. Rozłączymy znowu zasilanie. Wyjmiemy ten dekoder. Co do dekoderów firmy ESU, to mam bardzo złe doświadczenia, stąd nie mogę być pewien tego dekodera, czy z nim jest wszystko ok. Dekoder odłożymy, założymy z powrotem dwunastkę i sprawdzimy jeszcze raz. Z dwojga złego wolę nie mieć czerwonych świateł czy oświetlenia kabiny, a niech mi jeździ lokomotywa. Z dziwnym terkotem, ale jeździ. <laughs> Tamtym nie jeździła, dekoder ESU. O, teraz F2 działa, F3 nie działa, F4, F5, F6 to zapalać światło w kabinach na Pluxie 12 działać nie będzie. No to tak, mogę wydać werdykt. Dziadostwo jedno, dziadostwo drugie. Jedno, wiadomo, że dziadostwo. Co do MTB tutaj nie ma żadnych, jak to się nazywa, złudzeń, żeby to miało być jakieś super modele. Chociaż pierwszy raz stykam się tutaj z uszkodzeniem elektroniki lokomotywy. Konkretnie chodzi o to, że po jednej stronie nie da się włączyć czerwonych świateł. Na drugim dekoderze też nie mogą. Zobaczcie, pod F2. O, tak może. Widać to teraz już.
Tak, F2 zapala się, a z drugiej strony zmienimy kierunek, żeby nas nie oślepiało, a pod F3 jest głuche, nic się nie dzieje. Także z tym dekoderem jest wszystko w porządku, poza tym, że ma za mało wyjść, żeby obsługiwać możliwość włączenia światła w kabinie. To nam daje użycie Blux 22. Ja generalnie z tego powodu nie rozpaczam, nie jest to coś, co mi jest super potrzebne. Także ten dekoder Blux 12 zostaje. Natomiast niezłą ciekawostką jest tutaj dekoder ESU Blux 22, który nie spełnia funkcji jazdy. Nówka sztuka wyjęta z pudełka. Już powoli zaczynam mieć dość produktów firmy ESU. To co tu dużo mówić, sami widzieliście, nówka sztuka z pudełka, a powiem Wam, że dzisiaj, dokładnie dzisiejszego dnia, jest to drugi lewy dekoder ESU, który mi się przytrafił. Szok. No dobrze, to dziękuję za obejrzenie unboxingu. Zapraszam do oglądania innych filmów na kanale, innych filmów serii. Żegnam się z Wami. Cześć.